Poranek, budzik szósta, pierwsze co dług na ustach. Spłata dziesięć stów, ludzi tutaj wkurwia. Lecisz całe życie, wszystko na kredycie. Jesteś sobą lub pakujesz komuś kieszeń. Niedobrze jak nie wiecie, wiadomo przecież. Wpadłeś na to wcześniej, tutaj na mieście. Najlepiej z rana się podnieście. Idę tam gdzie chcę, nie wiem w sumie jak będzie, nim to nadejdzie. Poranek we mgle, taki chcę być. Podam ci rękę, tak jak ty mi. W życiu na zakręcie, proste podejście. Trzymaj lejce, dźwigniesz każdy ciężar. W działaniach pewniak, życzę ci dziś. Nigdy nie przestań, wiesz co pamiętać, a co pożegnać. Do rana musisz przetrwać głęboki sen, nie na tabletkach. Nadzieja matką głupich, przy życiu trzyma ludzi. Poranek, nowy dzień, powoli wszystko budzi.
Świta, już chyba świta, poranek witam z uśmiechem. Ziomek zawsze mówił, będzie lepiej. Bułka, jogurt w sklepie, na dole. Fajnie jak jest coś w lodówce, żeby móc położyć to na stole. Poranek, oczy te same, oczy zaspane. Ciuchy, kartki po pokoju, porozrzucane. I myśl w głowie taka, że jakbym wczoraj nie miał smaka, to bym w portfelu miał ze dwie banie, nie piątaka. A paru tamtych, co się wczoraj bawiło z nami, gdzie byli, gdzie są dziś, nie wiedzą sami. Najgorzej jak z długami, z nie swoimi dupami, ale spokojny o poranku to wszystko naprawi. Kiedy wstaje słońce, dajesz czemuś koniec. Co nie, jakbyś po nocy z brudu mył dłonie. Co w płuco niech spłonie, a co w szyję, to się wypije. Witam nowy dzień, chyba czuję, że żyję. Nowy dzień, nowy, nowy dzień, nowa jazda.
Problem nowy, czy pociecha, czy szansa?
Czy zjechał, czy pusty, Co przyniesie nowy dzień, spiszę na kartkach.
Czy fart ma, czy hajs spadł?
Nowy dzień, nowy, nowy dzień, nowa jazda.
Problem nowy, czy pociecha, czy szansa?
Czy zjechał, czy pusty, Co przyniesie nowy dzień, spiszę na kartkach.
Czy fart ma, czy hajs spadł?
Nowy dzień, nowy, nowy dzień, nowa jazda.
Problem nowy, czy pociecha, czy szansa?
Czy zjechał, czy pusty, Co przyniesie nowy dzień, spiszę na kartkach.
Czy fart ma, czy hajs spadł?
Nowy dzień, nowy, nowy dzień, nowa jazda.
Problem nowy, czy pociecha, czy szansa?
Czy zjechał, czy pusty, Co przyniesie nowy dzień, spiszę na kartkach.
Czy fart ma, czy hajs spadł?
Elo.
To, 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 to już nie to co w pamięci.
To, to prawda, to, to, to prawda. To, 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 to prawda.
Zawsze, zawsze, zawsze hip-hop, hip-hop. Tylko miałem w głowie.